Witajcie serdecznie, kochani maturzyści. Ten filmik, jak i następny, będzie dotyczył rynku pracy. Będą to zadania bardzo praktyczne, z którymi nie tylko spotkacie się na geografii, ale również na lekcjach przedsiębiorczości. I oczywiście w życiu ma też, też to swój praktyczny wymiar. Dobra, od czego zaczniemy? My tu mamy policzyć współczynnik aktywności zawodowej. Ale żeby to policzyć, to musimy najpierw wyjaśnić sobie pewną kwestię. Gdybyśmy wzięli wszystkich ludzi w danym państwie, to zasadniczo możemy podzielić ich troszeczkę ze względu na wiek na takie trzy grupy. To pierwsza to będzie grupa przedprodukcyjna, oznaczę ją w ten sposób, i to jest od zera do piętnastu lat. Druga to jest grupa produkcyjna i to jest między piętnaście a sześćdziesiąt łamane na sześćdziesiąt pięć, bo tutaj chodzi o ten wiek emerytalny, tak? sześćdziesiąt kobiety przechodzą na emeryturę, sześćdziesiąt pięć mężczyźni. No i potem mamy grupę w wieku poprodukcyjnym. Tutaj będziemy mieli powyżej sześćdziesiątego bądź sześćdziesiątego piątego roku życia. No i e, tak naprawdę dla dobrego funkcjonowania państwa ważne jest to, żeby była duża ta grupa e, produkcyjna, bo ona napędza gospodarkę i ona utrzymuje wszystkich, ale też ważne, żeby grupa przedprodukcyjna była duża, dlatego że ona kiedyś wejdzie w wiek produkcyjny i zastąpi tych, którzy teraz e, finansują całe funkcjonowanie systemu. No bo jeżeli ta grupa przedprodukcyjna będzie mała, no to tak się złoży, że potem nie będzie miał kto zarabiać na emerytury. Tak? Czyli jakby spotkamy się z tym problemem, który dotyczy Europy, szczególnie tej zachodniej. No dobra. Co nam teraz będzie potrzebne w zadaniach? Jeżeli mówimy o zadaniach, to pamiętajmy o tym, że jeżeli patrzymy na aktywnych zawodowo, to bierzemy ludzi, którzy są powyżej piętnastego roku życia, czyli zasadniczo tą grupę. Dlaczego zaznaczam poprodukcyjną? Ponieważ emeryci też czasami mogą pracować. No dobra, to jest jakby taka jedna kwestia, na którą należy zwrócić uwagę. Druga sprawa, to słuchajcie, my musimy tak naprawdę wiedzieć, kto to jest osoba aktywna zawodowo. No więc teraz możemy sobie y, takie założenie przyjąć, że wśród tych ludzi, którzy już pracują, tak, są na rynku pracy, to mamy osoby, y, które są pracownikami, tak? Czyli sobie to napiszmy pracownik I mamy też działalności gospodarcze, czyli napiszmy sobie to może w skrócie, działalność gospodarcza. Czyli mamy takich ludzi, którzy pracują na przykład na etacie, na jakieś umowy różnego, różnego typu i są tacy, którzy mają swoje działalności, swoje firmy, krótko mówiąc. To są pracujący. Dobra. Do tego jeszcze mamy na rynku grupę osób, która nie pracuje. Ta grupa osób to są osoby bezrobotne, ale nie tylko. No i teraz uwaga. B to będą osoby bezrobotne, ale pod pojęciem osoba bezrobotna rozumiemy osobę, która jest zarejestrowana w urzędzie pracy i aktywnie tej pracy poszukuje. Pracujący i bezrobotni, ci zarejestrowani w urzędzie pracy, to są osoby aktywne zawodowo. Do tego możemy dodać biernych zawodowo i to, te dwie rzeczy, tak, to jest po prostu ogół ludności. Ogół ludności, która jest zdolna do pracy, czyli teoretycznie mogłaby tą pracę podjąć. Kto jest osobą bierną zawodowo? To jest taka osoba, która korzysta z różnego rodzaju zasiłków i nie pracuje, tak? Czyli może to być jakiś zasiłek macierzyński, na przykład jeżeli kobieta nie ma umowy o pracę. Może to być emerytura, renta, stypendium dla studentów, pod warunkiem oczywiście, że te osoby nie pracują. Natomiast osoby, które pobierają zasiłek dla bezrobotnych, to są te osoby, które są zarejestrowane w Urzędzie Pracy i tutaj jeszcze raz podkreślam, że to są osoby, które wliczają się w aktywnych zawodowo. Dobra, i jak już tyle wiemy po tym teoretycznym wstępie, to możemy sobie zrobić zadanie. Przyjmijmy takie założenie, że znowuż jest jakieś wymyślone przeze mnie państwo X i liczba ludności piętnaście plus, czyli ta, która nas interesuje w kontekście aktywności zawodowej, będzie wynosiła tutaj dwanaście milionów. dwanaście milionów, dobra. Teraz tak, osoby pracujące to będzie załóżmy sześć milionów, a osoby bezrobotne to będą dwa miliony. No dobrze. I teraz podaję wzór na współczynnik aktywności zawodowej.
To będą aktywni zawodowo przez liczbę ludności piętnaście plus razy sto procent. No dobra, i co nam teraz jest potrzebne? Osoby aktywne zawodowo to osoby pracujące plus osoby bezrobotne. Mamy to podane w naszym zadaniu. Wobec czego no, te wartości trzeba po prostu do siebie dodać, żeby mieć tych aktywnych zawodowo. Więc bierzemy sześć plus dwa miliony, czyli mamy w sumie osiem milionów. Dzielimy sobie przez dwanaście milionów i mnożymy razy sto procent. Jak weźmiemy to w kalkulator, to wychodzi nam zero przecinek sześćdziesiąt sześć i tam same szóstki dalej, razy sto. sto procent. No i w takim razie nasz wynik to jest sześćdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt sześć, tak jak powiedziałam, tam same szóstki, procent. To znaczy, że dwie trzecie społeczeństwa, które mogłoby pracować, pracuje. Jest to taki, powiedzmy, średni wynik, bo są społeczeństwa głównie w Europie Zachodniej, gdzie ten wynik będzie bardziej w stronę siedemdziesiąt osiemdziesiąt, a są takie w krajach znacznie biedniejszych niż Polska, że to jest powiedzmy dwadzieścia trzydzieści, natomiast no, u nas to będzie właśnie coś w tym stylu jak ten, y, wynik właśnie z tego zadania. Więc to nie jest ani bardzo dużo, ani bardzo mało. Najważniejsza rzecz, podkreślam jeszcze raz, żeby wiedzieć, że osoby aktywne zawodowo to pracujący plus bezrobotni. Zapraszam Was za tydzień do kolejnego zadania z rynku pracy, czyli do obliczania stopy bezrobocia.